Drodzy winopijcy, dzisiejszy odcinek jest tak zwanym jednoszczepowcem.
Czyli wszystko o Malbeku.
Oglądajcie koniecznie do końca.
<laughs> Nie wiedziałam, że tak nazywamy odcinki. Malbec, czyli inaczej
Malabacon?
kot.
Kot?
No?
No jak to?
No?
Z Black Cat?
Black cat.
Naprawdę kot?
No?
Kurde, myślałem, że to jest jakiś...
Pisze się C, O z daszkiem i T. Bo Malbec pochodzi z Francji. I jego francuska nazwa, jego druga nazwa oui oui, to jest właśnie Côte z Cahors.
O, oui, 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 oui. Mhm. Cahors.
Cahors.
Cahors to jest appellation.
Appellation Cahors, appellation w sud-ouest, w południowej, wschodniej części.
Contrôlée? Oczywiście. Sud-Ouest to jest południowo-zachodnia akurat, mogę ci tylko powiedzieć.
Dziękuję. Przepraszam, w południowo-zachodniej oczywiście.
Koleżanka dopiero się uczy francuskiego, niestety.
Tak.
Ale już miała dwie lekcje, także może niedługo coś skuma.
Wschód, zachód, potato, potato.
Whatever, dokładnie.
Dobrze, dziękuję Ci. Właśnie dlatego Ty tutaj musisz być, rozumiesz? Bo jak ja sama mam te odcinki, to bym nie widziała tych moich takich pomyłek, no.
Tak, ja tutaj jestem. Oczywiście, że tak.
Mało dzisiaj pijemy i mówimy tylko o jednym szczepie, więc podstawowe rzeczy dotyczące Malbeka, charakterystyka Malbeka. Czerwone owoce.
Dużo czerwonych owoców.
Tak.
Mhm.
Różne czerwone owoce typu jeżyny, jagody, śliwki również, czerwona morwa, ale również możemy...
Jagody. Czerwona morwa. Tego bym chyba nie rozpoznał. Uwielbiam morwę, ale chyba bym jej nie rozpoznał wśród tych wszystkich innych.
Ja też uwielbiam morwę. Chociaż wolę białą niż czerwoną.
Naprawdę?
Tak.
A masz jakieś miejsce fajne w Warszawie na morwę?
Nie, nie mam.
To ja mogę zdradzić wam, słuchajcie, w Warszawie.
No?
Na Saskiej Kępie przy Hałasie.
Aha.
Kawiarnia Hałas.
Mhm.
Tam jest morwa, tylko to jest olbrzymie drzewo, w związku z tym ciężko z niego coś zerwać. Wydaje mi się, że trzeba czekać, aż coś spadnie, ale jest olbrzymie drzewo po prostu, olbrzymie.
Albo przyjść z drabiną własną.
I wielkie owoce, takie bomby po prostu.
Wow. Znowu kolejny odcinek, w którym się można tylu rzeczy dowiedzieć. Podajcie nam w komentarzach swoje miejsce na morwy w różnych miejscach Polski.
A właśnie, możemy... O, tak, tak.
Tak, pomagajmy sobie.
Morwowiska tak zwane.
Morwowiska.
Wracając, czerwone owoce, taniczność.
Tak, a potem przechodzimy do lukrecji i do nut czekolady, jakieś różne takie przyprawy typu goździki, typu cynamony i tak dalej.
A, okej, jeszcze do tego, dobra.
Malbec lubi beczkę. Malbec ma konkretną taninę, zwłaszcza francuski Malbec.
Mhm.
Argentyński Malbec ze względu na niesamowite nasłonecznienie, mówiliśmy o tym w odcinkach o Argentynie, ze względu na
Koniecznie go tam sprawdźcie tu albo tu. Mhm.
niezwykle silne nasłonecznienie, Malbec dojrzewa przepięknie i dojrzałość właśnie polifenoli, dojrzałość tanin, antocyjanin jest niesamowita, więc Malbec stał się crowd pleaserem ze względu właśnie na te swoje takie milusie taniny. Malbec zachowuje też super kwasowość nawet przy mega temperaturach.
Morwę teraz poczułem.
No widzisz, mega kwasowość nawet przy wysokich temperaturach, więc to ratuje Malbeca, że on potrafi mieć sporo taniny, dużą koncentrację i jednak wciąż kwasowość, czyli świeżość.
Naprawdę, poczułem morwę. Sporo ciała, ale jednak kwasowość. Dokładnie. Mhm.
I teraz różnica między Malbekiem właśnie argentyńskim a francuskim to to, że Malbec francuski od razu w nosie jest bardziej taki wiejski, taki rustykalny, takie ma więcej nuty siana, suszonych ziół.
Mhm.
I również tanina jest trochę bardziej taka, zawsze mi się kojarzy z kakao, wiesz, z ziarnami kakao, jest trochę bardziej gorzka taka, trochę bardziej tępa, gruboziarnista.
Mhm. Dużo bardziej ziołowe faktycznie, zdecydowanie bardziej.
Taka jest właśnie tanina.
Dobra, a mogę już pić?
No chodź.
Ja najpierw Argentynę mogę?
Argentyna najpierw, tak. Musi być najpierw Argentyna, bo tu mamy świeżość. Jesteśmy w Argentynie, znowu Manos Negras, tak jak w odcinku o Argentynie, czyli te czarne dłonie. Jesteśmy, słuchajcie, tym razem w Mendozie wciąż, ale jesteśmy w regionie, który się nazywa Altamira, 1200 metrów nad poziomem morza, czyli też w tej takiej wyższej części Mendozy.
Mhm. No jest owoc. Jest bardzo fajnie ułożona ta tanina. Nie jest taka, nie jest za mocno ściągająca.
Tak, ale jest, nie?
Jest spora kwasowość, jest.
Taka czekoladowa tanina.
I smak, długo, długi finish.
Bardzo długi finish. Taka jedwabistość na podniebieniu, tak nic ci się nie czepia.
Tak.
I jest tanina. Czujemy tutaj też alkohol, bo 13,5 to jest kawał wina.
Nie no, czujemy taką potęgę tego, bo to jest tak.
A równocześnie
To jest takie fajne, tak, jest w co się wgryźć po prostu.
jest w co się wgryźć.
Mhm.
No i wiesz, no, ja widzę do tego krwistego steka.
Mhm.
Ale krwistego, a nie podeszwę. Koniecznie obejrzyjcie odcinek o Argentynie i zrozumiecie, dlaczego mówimy o podeszwie.
Tak, no. Albo jakiegoś porządnie ugrillowanego kalafiora na przykład.
Bo w ogóle de facto nieważne co, ale żeby były te nuty takie zgrillowane, nie? Takie...
No tak, no musi być, no bo...
Albo zobacz, jak coś posypiesz takim naprawdę na czarno zgrillowanym jarmużem. Ja jarmuż czasem grilluję tak, że jest już czarny, a potem go rozdrabniam w taki pył i on daje taką...
Okej. Mhm. No nie, ale czyli to gdybyś na przykład w lecie podała do tego warzywa z grilla, chociażby, tak?
No, o, tak.
Takie delikatnie, żeby były przypalone, żeby elementy takie przypalenia były.
Tak.
Czyli ta karmelizacja jest dosyć istotna.
Tak, karmelizacja jest istotna.
To będzie super.
Tak, super. Także weganie też mogą pić Malbeka, spoko.
Ale jak sobie teraz o tym pomyślałem, pizza nawet może?
No, z warzywami grillowanymi.
Z warzywami taka, no i jeszcze w dodatku, wiesz, jak ona ma tą taką, te brzegi, które są jednak takie troszeczkę przypalone, no może fajnie.
Mhm. Mhm. Tak. Tygrysie takie brzegi.
No, może bardzo fajnie iść.
Słuchajcie, jesteśmy na Patronite i naszym pierwszym historycznym patronem był Konrad Tarnowski. Bardzo, bardzo Ci dziękujemy za wsparcie i dziękujemy również wszystkim innym, którzy do tej pory nas wsparli groszem i prosimy o więcej.
Dajcie piątaka. Dzięki jeszcze raz. A teraz
I teraz jesteśmy w Cahors, bardzo znany producent Jean-Luc Baldès, Clos Triguedina.
nie pamiętam, kiedy ostatni raz Malbeka francuskiego, no z Cahors, tak.
Z Cahors piłeś. I to jest bardzo znany producent. I zobacz, czujesz od razu takie bardziej stajenne, rustykalne, takie.
No zdecydowanie, ale też duje tych ziołowych nut sporo poczułem.
Takie jakby ktoś obory otworzył, wiesz, tam ziołowych, bardzo dużo ziołowych, takie rozgrzane zioła.
Mhm.
Dużo poczujesz ziół w ustach. I dla mnie Malbec z Cahors jest często, w ogóle on jest często kupażowany z Tanatem, który również jest potężnym winem o bardzo dużej taninie. Jest odcinek o Tanacie, koniecznie go obejrzyjcie. Dla mnie Malbec z Cahors jest trochę jak taka domina. Rozumiesz? On cię po prostu taki bonding ci robi na twarzy.
<laughs>
Twoje kubki smakowe, wiesz, tak. Rozumiesz?
Kojarzy mi się scena od razu z tego, z Pulp Fiction.
Z Pulp Fiction, dokładnie.
Where's Zed? Zed's dead, babe. Zed's dead.
Who's Zed?
Zed's dead, baby. Zed's dead.
I masz wrażenie, że masz tutaj taką, wiesz, od razu maskę skórzaną na twarzy.
Brakuje mi takiej tylko kulki tutaj, takiej czerwonej.
Kulka, tak, tak. Tak, ta tanina jest taka, jak taka kulka tutaj.
Ale ona jest taka, że tak jakby mi ktoś faktycznie tu coś włożył do ust teraz, wiesz, że to w ogóle mam wrażenie, jakby mi całe tutaj,
No, no. No widzisz? To jest bardzo dobre skojarzenie, no. Już zawsze jak będziecie pili Malbeka z Cahors, w ogóle na takie wieczory, jak to się mówi, wieczory takie zabawy w dominy i tak dalej, to Malbec.
jakbym taką kulkę ping-pongową miał po prostu. Ty masz takie wieczory?
Nie no, wiesz, ludzie różne mają. Ja po prostu staram się dopasować nasze odcinki dla różnych widzów, rozumiesz?
Oh my god. Dobrze, nie, no fajnie, fajnie, okej, oczywiście. Nie, każdemu co tam w duszy gra.
Dokładnie. Robicie co chcecie.
Jest taka taniczność, bym powiedział, jak trochę tak jak tarka taka.
Tak, tak. Ale równocześnie fajne wino. Ha! I to jest jeszcze ważne.
Jak zawsze, jak coś trę, na przykład ziemniaki, nie wiem.
Mhm. To sobie myślisz Cahors.
Nie, nie, to zawsze mam taką minę, bo się boję, że zaraz se te palce tam pościeram.
Paznokcie.
I zawsze mam taką minę. I tak Cahors powoduje taką minę.
Okej. I jeszcze uwaga, to jest rocznik 2013, 7 lat, a wcześniej bym go nie piła. Rozumiesz, to jest naprawdę, Cahors potrzebuje czasu. O, i to chciałam powiedzieć. 13% alkoholu, 0,5% mniej, aczkolwiek mam wrażenie, że tutaj ten alkohol, on się jakoś tak później dopiero rozlewa, nie jest taki intensywny.
No jest tego owocu, jest tam trochę.
Jest, ale więcej jest dla mnie takich nut suszonych tutaj, jednak jest te 7 lat, które już robi swoje.
Ale jest kwasowość jeszcze cały czas, wiesz, jak na siedmioletnie wino, to to jest całkiem takie rześkie, bym powiedział.
Tak. Mhm. Tak. No, poza tą taniną. Dobrze.
To jest takie, jakby mi tutaj ktoś piłeczkę włożył, a tam mnie biczował.
Ja myślę, że niektórym widzom spodoba się Cahors, wiesz? <laughs> Po tych opisach.
I ta perspektywa, ta wizja. Spróbujcie koniecznie Cahors, słuchajcie.
A jak wolicie na delikatnie, to Malbec. To Argentyna.
Znaczy, to jest delikatnie taki otulający.
Tak, to jest takie łaskotanie piórkiem.
Tu siedzisz sobie w zimie na przykład przy kominku z kocykiem
Mhm. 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 I łaskoczesz piórkiem.
i łaskoczesz piórkiem i nogi twojego partnera lub partnerki na twoich kolanach i masujesz i oglądacie sobie film i sobie sączycie tego malbeczka.
Proszę. Tak, tak.
A tu?
Kończmy to, wiesz, bo...
Jak wyciągamy to, to wyciągamy też lateks. Oh yeah!
Dobrze, Tomek, ty idziesz do Kasi, teraz ja idę do Mateusza i kończymy ten odcinek. Dziękujemy Państwu bardzo. Pijcie odpowiedzialnie.
Jak widzicie, jest godzina 10 rano, więc...
Widzą, nie widzą na szczęście. Powiedziałeś teraz wszystkim, że my o 10 rano uprawiamy takie bezeceństwa przed kamerą.
Już 10 rano.
Już 10 rano. Słuchajcie, pijcie Malbeka, napiszcie nam.
Fajnie, a obiecywaliśmy, że jak do końca dotrwacie, to będzie ciekawie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Więc fajnie, że z nami byliście do końca.
I napiszcie, w jakich sytuacjach wy lubicie pić Malbeka.
Dziękujemy bardzo. Wiesz, że już przekroczyliśmy 7000?
Tak, wiem. Wiem.
No.
Woohoo! Już niedługo 70 tysięcy.
Już niedługo 10, a potem 70, bo to od 10 to już jest w ogóle z górki.
To już leci, to już po prostu jest tak, lawina.
To jest jak taka wielka kula śniegowa, słuchaj, to będzie lawina.
Tak, wiem.
Dziękujemy, że z nami jesteście, dziękujemy, że w tę środę o 17 zawsze do nas przychodzicie. Łapki w górę, suby poprosimy, ale dużo, dużo komentarzy i mówcie nam, czego jeszcze nie zrobiliśmy, a co byście chcieli oglądać, o czym powinniśmy więcej opowiadać, co pijecie w domach.
A czego nie mówić?
Tak, dokładnie, a o czym już więcej nie mówić. Pijcie odpowiedzialnie, co?
I do następnego razu. Pa!
Pa, dzięki. Kochani, ponieważ najlepszym przyjacielem Malbeka z Cahors jest Tanat, to odsyłamy was do odcinka o Tanacie.
Kaor. Nie kahor.
Cahors czy Cahors?
Kaor.
Cahors, Cahors. A tam jest Tanat.